Od pogrzebu Izydora ani na chwilę nie przestało padać. Kiedy dotarłam do kancelarii mecenasa Kwiatkowskiego w centrum Krakowa, moje buty były oblepione ciężarem mokrych liści, a kurtka lepiła się do ramion. W poczekalni unosił się delikatny zapach starej skóry i kawy. To miejsce widziało, jak pokolenia sekretów przechodziły przez jego ściany. Usiadłam, skrzyżowawszy ręce na kolanach, a cisza ściskała mnie, aż drzwi zaskrzypiały i się otworzyły. Mecenas Kwiatkowski, ze srebrnymi włosami i tak stanowczy jak zawsze, zaprosił mnie do swojego prywatnego gabinetu. Przygotowałam się, choć nic nie mogło mnie przygotować na jego słowa. Twój brat, Izydor, zostawił ci cały swój majątek. Jego ton był spokojny, profesjonalny, ale te słowa rozbrzmiały we mnie jak grzmot. Dwa miliony złotych w gotówce, większość udziałów w jego firmie, dworek pod Kazimierzem Dolnym. Słyszałam to wszystko, ale nie docierało to do mnie. Wciąż nosiłam w sobie żałobę. Wciąż słyszałam jego głos z naszej ostatniej rozmowy. Wciąż widziałam idealne zagięcie jego chusteczki w dniu, gdy spuszczali go do ziemi. Kiedy mecenas Kwiatkowski szczegółowo opisywał konta i nieruchomości, mój wzrok się zamglił. Bogactwo nigdy nie było moim celem, a Izydor o tym wiedział. Liczyło się jego zaufanie do mnie, jego ostatni akt ochrony. Moje serce bolało od przeplatającej się wdzięczności i smutku. Wtedy drzwi otworzyły się ponownie. Wstrzymałam oddech, zanim moje oczy potwierdziły to, w co moje serce nie chciało uwierzyć. Emilian, nieobecny od trzydziestu lat. A jednak rozpoznałam go natychmiast. Ostra linia szczęki, teraz złagodzona, włosy poprzetykane siwizną, ale te same niespokojne, czujne oczy. Mamo, powiedział głosem głośniejszym niż wymagało pomieszczenie. To słowo zadrżało w powietrzu, jakby czekało dziesiątki lat na wypowiedzenie. Pochylił się, żeby mnie uściskać i choć moje ciało stężało, pozwoliłam mu na to. Powietrze wokół nas się zmieniło. Mecenas Kwiatkowski odchrząknął. Wzrok Emiliana szybko padł, nie na mnie, ale na dokumenty rozrzucone na biurku. Jego usta lekko się wykrzywiły, ledwo skrywając głód. I tak żałoba ustąpiła miejsca czemuś bardziej ostremu. Zdałam sobie sprawę, że przeszłość nie została pogrzebana. Weszła przez drzwi i usiadła naprzeciwko mnie. Ponowne spotkanie z Emilianem cofnęło mnie w czasie. Lata, które próbowałam złożyć jak delikatny papier. Nie zawsze był obcym. Kiedyś był chłopcem pełnym niespokojnej energii, który śmiał się zbyt głośno ze swoich własnych żartów i który nienawidził surowych przypomnień Izydora o dyscyplinie i wysiłku.
Mój brat wierzył w strukturę, wczesne poranki, ciężka praca, żadnych wymówek. Emilian odrzucał to wszystko. Wciąż pamiętam dzień, w którym napięcie eksplodowało. Emilian miał osiemnaście lat. Jego oczy płonęły złością, którą mogą podsycać tylko młodość i rozczarowanie. Kłóciliśmy się w kuchni. Mój głos błagał, jego ciął mnie jak szkło. Oskarżył mnie o to, że staję po stronie Izydora, że cenię stabilność ponad wolność. Wolisz jego zasady od mojego szczęścia, krzyknął, trzaskając drzwiami tak mocno, że zatrzęsła się futryna. Czekałam, aż się uspokoi, aż wróci z tym zawstydzonym uśmiechem, którego używał po mniejszych kłótniach, ale tym razem tego nie zrobił. Mijały dni, potem tygodnie. Jego pokój pozostał pusty, łóżko niezastane, plakaty odklejające się w rogach. Na początku zostawiałam jego ulubione potrawy na kuchence z głupią nadzieją, że wejdzie i zje w ciszy. Jak zawsze, urodziny przychodziły i odchodziły. Piekłam ciasta, których nigdy nie spróbował. Pisałam listy, których nigdy nie wysłałam. Pakowałam prezenty, które zbierały kurz w szafie. W święta i tak wieszałam jego skarpetę, na wypadek, gdyby znalazł drogę powrotną. Z każdym rokiem cisza stawała się cięższa, zapadając coraz głębiej w moje kości. Izydor mówił mi, żebym się nie obwiniała, że Emilian musi nauczyć się konsekwencji swoich decyzji. Ale co robi matka z ciszą, która trwa trzydzieści lat? Chociaż moje włosy posiwiały, wciąż żywiłam nadzieję, że pewnego dnia zadzwoni telefon, a po drugiej stronie usłyszę jego głos, a teraz siedział tutaj, naprzeciwko mnie, spóźniony o trzydzieści lat. Powietrze między nami wypełnione było nie przeprosinami, lecz szelestem papierów po spadku. Obecność Emiliana przywołała wspomnienia nie tylko o stracie, ale także o Izydorze, który stał u mojego boku przez każdy sezon tej pustki. Mój brat nigdy nie był człowiekiem ciepła ani łatwych słów, ale był z żelaza. Kiedy Emilian zniknął z mojego życia, to Izydor pomógł mi utrzymać dach nad głową, podrzucając czeki do skrzynki pocztowej lub płacąc za naprawy, zanim jeszcze o nie poprosiłam. Nigdy nie nazywał tego dobrocią, tylko pragmatyzmem. Stabilność to przetrwanie, mawiał, a ja wiedziałam, że mówił to zarówno dla mnie, jak i dla siebie samego. Miał mało cierpliwości dla Emiliana. Dla Izydora mój syn był niezdyscyplinowany, marnował szanse z arogancją, często się ze sobą kłócili. Emilian odrzucał rady Izydora jako wtrącanie się. Izydor potrząsał głową nad tym, co nazywał chłopcem bez kotwicy. Stawałam w obronie Emiliana więcej razy niż mogłabym zliczyć, ale Izydor tylko wzdychał i przypominał mi, że nadmierne chronienie syna może powstrzymać go przed dorastaniem.
Wtedy jego słowa bolały. Ale teraz rozumiem, co miał na myśli. W ostatnich miesiącach, gdy choroba wyniszczała jego ciało, ale nie wolę, Izydor mówił z niezwykłą szczerością. Pewnego wieczoru, gdy siedzieliśmy w jego gabinecie, otoczeni ciężkim zapachem cedru, spojrzał na mnie z nad szklanki. Bądź przygotowana, Agnieszka. Jeśli spadnie na ciebie bogactwo, ci, którzy odeszli, mogą wrócić. Nie przyjdą po ciebie, przyjdą po to, co masz. Jego głos był twardy, ale za nim kryło się coś więcej. Ostrzeżenie i smutek. Odrzuciłam to wtedy, nie chcąc wierzyć, że jego wizja może być tak trafna. Myślałam, że żałoba zaciemnia jego osąd, że wyobraża sobie duchy tam, gdzie ich nie ma. Ale teraz, gdy Emilian siedział naprzeciwko mnie, słowa Izydora brzmiały głośniej niż deszcz na zewnątrz. To było tak, jakby mój brat wiedział, że ten moment nadejdzie i zostawił mi nie tylko spadek, ale i tarczę. Emilian oparł się na krześle, uśmiechając się uśmiechem, który nie sięgał jego oczu. Kupa czasu, mamo, powiedział celowo łagodząc ton. Słowo mamo brzmiało obco w moich uszach, jakby zostało wyciągnięte z magazynu po dziesięcioleciach porzucenia. Powtarzał je w kółko jak talizman, który, jak sądził, mógłby stopić trzydzieści lat nieobecności. Poczułam drżenie w środku, część mojego serca wciąż była miękka, ale podejrzenie opierało się o nią jak twarda ręka. Mecenas Kwiatkowski odchrząknął, poprawiając okulary, gdy zaczął szczegółowo opisywać spadek. Zgodnie z testamentem Izydora Słoneckiego, cały jego majątek, w tym dworek pod Kazimierzem Dolnym, wszystkie udziały w spółkach i konta płynne o łącznej wartości dwóch milionów złotych, przechodzą bezpośrednio na jego siostrę, Agnieszkę Słonecką. Kątem oka widziałam, jak zmienia się twarz Emiliana. Uprzejmy uśmiech zadrżał, zastąpiony błyskiem kalkulacji. Wyprostował się na krześle, mrużąc oczy nad dokumentami, jakby siłą woli mógł wpisać na nich swoje nazwisko. Dwa miliony, mruknął, a potem głośniej. I ten dworek? I wszystko? Jego wzrok przeszedł z dokumentów na mnie. Mamo, nie możesz się tym wszystkim zająć sama. Jestem twoim jedynym synem. Należy mi się część. Słowa padły ciężko, zdzierając uprzejmą maskę z jego poprzedniego zachowania. Poczułam, jak mój puls przyspiesza, rozdarta między macierzyńskim instynktem, który wciąż chciał go uściskać i zapytać, gdzie był, a zimną pewnością, że jego przybycie nie było przypadkowe. Mecenas Kwiatkowski nie drgnął. Życzenia Izydora są jasne. Wszystko jest wyłącznie dla pani Słoneckiej. Jego spokojny głos wypełnił ciszę, ale szczęka Emiliana zacisnęła się. Życzenia? Powtórzył Emilian. Jego ton stawał się ostrzejszy. A co z krwią? To nic nie znaczy?
Jego ręka zacisnęła się na polerowanym podłokietniku, aż pobielały mu kostki. Zmusiłam się do spojrzenia mu w oczy. Chłopiec, którego kiedyś tak bardzo kochałam, zniknął. Na jego miejscu był mężczyzna, którego już nie rozpoznawałam, który wrócił nie z przeprosinami, ale z żądaniem. Pokój wydawał się mniejszy, powietrze rzadsze. I zdałam sobie sprawę, że ostrzeżenie Izydora nie było już wspomnieniem. Działo się to na moich oczach, słowo po słowie. Słowa Emiliana, należy mi się część, rozbrzmiewały jeszcze długo po tym, jak mecenas Kwiatkowski schował testament do swojej teczki. Moje ciało pozostało nieruchome na krześle, ale mój umysł odpłynął do lat, w których dałabym wszystko, by usłyszeć, jak mój syn bezwarunkowo nazywa mnie mamą. Pamiętałam ciszę w naszym małym mieszkaniu po tym, jak odszedł, jak zostawiałam zapalone światło na ganku, przekonana, że może przyjdzie późno i będzie potrzebował światła, które poprowadzi go z powrotem. Każdy dzwonek telefonu zapierał mi dech w piersiach nadzieją, tylko po to, by rozczarować mnie pomyłkowym numerem lub telemarketerem. Pracowałam w ciągu dnia w bibliotece, a w nocy sprzątałam biura, wracając do pustej kuchni, w której wciąż nakładałam dwa nakrycia na stół, jakby przesąd mógł oszukać los i ponownie wypełnić krzesło. Urodziny były najtrudniejsze. Rok po roku piekłam jego ulubione ciasto czekoladowe i zostawiałam je nienaruszone na stole. Mówiłam sobie, że może się pojawi, choćby po kawałek, ale ciasto zawsze twardniało, a lata mijały razem z nim. W święta pakowałam małe prezenty, skarpetki, książki, rzeczy, które kiedyś kochał, i chowałam je na dnie szafy, nierozpakowane, zbierające kurz. A teraz, po całej tej ciszy, siedział naprzeciwko mnie, zbliżając się tylko dlatego, że spadek Izydora wpadł w moje ręce. Słowo mamo stało się nagle walutą. Każda sylaba była naładowana oczekiwaniem. Czułam, jak bada granice mojej żałoby, naciskając, aby sprawdzić, czy poczucie winy skłoni mnie do ustąpienia. Chciałam wierzyć w jego powrót. Wierzyć, że trzydzieści lat porzucenia można wymazać jednym uściskiem. Ale każdy instynkt ostrzegał mnie, że to nie miłość go tu sprowadziła. To była okazja. Zacisnęłam dłonie na podłokietnikach. Nie ze złości, ale z obrony. Ten spadek to nie tylko pieniądze. To było zaufanie Izydora. Zaufanie, na które nie mogłam pozwolić, aby zostało wypaczone przez nagłe potrzeby Emiliana. Po drugiej stronie biurka mecenas Kwiatkowski odchrząknął, przygotowując się do przedstawienia następnej grupy dokumentów.
Jego stała obecność przypominała mi, że nie jestem w tym sama, nawet gdy Emilian pochylił się do przodu z oczami wyostrzonymi z intencją. Mecenas Kwiatkowski otworzył grubą, skórzaną teczkę. Szelest rozdarł ciszę. Emilian pochylił się do przodu z oczami pełnymi głodu, jakby same papiery mogły ustąpić pod siłą jego woli. Ale głos mecenasa Kwiatkowskiego był stanowczy, każde słowo celowe. Izydor przewidział, że mogą pojawić się pytania dotyczące jego woli, zaczął. Zostawił nie tylko szczegółowy testament, ale także dodatkowe dokumenty, aby jego intencje były absolutnie jasne. Wyciągnął kopię, jedną po drugiej. Akt własności dworku pod Kazimierzem Dolnym, podpisany i poświadczony notarialnie, z moim nazwiskiem już wymienionym jako jedynego beneficjenta. Wyciągi z kont bankowych, portfele inwestycyjne, każde konto prawnie związane ze mną. List z instrukcjami napisany odręcznie przez Izydora, deklarujący, że pod żadnym pozorem inna strona, rodzinna czy nie, nie może rościć sobie prawa do tego, co po sobie zostawił. Uśmiech Emiliana zadrżał, ale nie poddał się od razu. To nie może być wszystko, powiedział cicho. Jestem pewien, że wujek chciał, żebym był w to zaangażowany. Przecież jestem rodziną. Mecenas Kwiatkowski nawet nie mrugnął. Panie Emilianie, powiedział chłodnym tonem, pana wujek szczegółowo odniósł się do tej możliwości. W rzeczywistości napisał, że jeśli spróbuje pan o coś rościć, te zabezpieczenia zagwarantują, że spadek pozostanie bezpieczny na nazwisko pańskiej matki. Nie chciał żadnej dwuznaczności. Wstrzymałam oddech. Nawet po śmierci głos Izydora docierał, chroniąc mnie w sposób, którego nie wiedziałam, że zaplanował. Pomyślałam o wieczorze, kiedy mnie ostrzegł. Jeśli spadnie na ciebie bogactwo, inni mogą wrócić po nie. I zdałam sobie sprawę, jak trafne było to ostrzeżenie. Maska Emiliana opadła. Urok zniknął z jego twarzy, zastąpiony błyskiem wściekłości, którą próbował opanować. Jego dłoń zacisnęła się w pięść na biurku, kostki pobielały. Więc pomyślał, że może mnie całkowicie wykluczyć. Mruknął. Jego głos był niski, ale ostry. Mecenas Kwiatkowski zamknął teczkę, jego mina była twarda. Pana wujek nie pozostawił nic przypadkowi. Spadek należy w całości i wyłącznie do Agnieszki. Powietrze między nami stężało. Oczy Emiliana zmrużyły się w moim kierunku, jakbym to ja coś mu ukradła. I w tym momencie wiedziałam, że to dopiero początek jego walki. W dworku zapanowała cisza, gdy wróciłam. Korytarze rozbrzmiewały samotnością, którą tylko świeża żałoba może wyostrzyć.
Właśnie postawiłam czajnik na kuchence, gdy zza okien dobiegł odgłos opon na żwirze. Mój żołądek zacisnął się jeszcze, zanim rozległo się pukanie do drzwi frontowych. Stał tam Emilian, deszcz przylepiał się do jego kurtki, oczy miał ostre, ale głos starannie wyważony. Mamo, zaczął, tym razem łagodniej. Byłem młody, byłem wściekły. Popełniłem błędy. Czy nie możemy zacząć od nowa? W jego tonie było lekkie drżenie, prawie przekonujące, prawie wystarczające, by wstrząsnąć bólem, który nosiłam od trzech dekad. Odsunęłam się niechętnie. Wszedł do przedsionka, rozglądając się z mieszanką podziwu i kalkulacji. Jego wzrok ślizgał się po portretach i polerowanym drewnie. To mogłoby być nasze, powiedział cicho. Potem odwrócił się do mnie z wyćwiczonym uśmiechem. Jestem twoim synem, nalegał. Jego głos stwardniał. Twoim jedynym synem. Mam prawa, krew się liczy. Wtedy coś we mnie się zmieniło, coś mocniejszego niż smutek, bardziej solidnego niż poczucie winy. Rodzinę, powiedziałam cicho. Pokazuje się czynami, a nie D N A. Krew może nas łączyć, Emilianie, ale nie daje ci prawa do życia, które Izydor zbudował, ani do zaufania, które we mnie pokładał. Jego oczy rozbłysły. Łagodność zniknęła tak szybko, jak się pojawiła. Myślisz, że adwokat i kilka papierów mnie powstrzymają? Zaskarżę to. Pociągnę cię do sądu. Nie możesz mnie wymazać z tej rodziny. Zmierzyłam się z jego gniewem spokojnie, chociaż drżały mi ręce. Sam się wymazałeś w dniu, w którym odszedłeś, a Izydor po prostu upewnił się, że nie wrócisz z niewłaściwych powodów. Szczęka Emiliana zacisnęła się. Wściekłość buzowała pod jego skórą. Czajnik cicho gwizdnął z kuchni, a jego dźwięk przeciął napięcie. W ciszy, która nastąpiła, zdałam sobie sprawę, że walka między nami jest daleka od zakończenia. Następnego ranka mecenas Kwiatkowski przybył do dworku z cienką kopertą, zapieczętowaną emblematem Izydora. Położył ją delikatnie na stole w jadalni. Jego twarz była nieczytelna. Twój brat poprosił, aby to zostało ci dostarczone, gdy nadejdzie czas, powiedział. Wierzył, że może wyjaśnić to, czego testament nie był w stanie. Moje palce drżały, gdy łamałam pieczęć. Pismo w środku było Izydora, precyzyjne, celowe. Każde słowo było tak wyryte, jakby było naładowane celem. Wzięłam głęboki oddech i zaczęłam czytać na głos. Mój głos był twardy, chociaż słowa cięły głęboko. Kochana siostro, jeśli to czytasz, oznacza to, że odszedłem, a Emilian wrócił. Chcę, żebyś wiedziała, że nigdy nie przestałem kochać mojego siostrzeńca. Miał talenty, ale też wady, których nie chciał okiełznać. Nie mogłem mu powierzyć ciężaru tego, co zbudowałem, nie dlatego, że chciałem go skrzywdzić, ale dlatego, że bałem się, że to roztrwoni. Odpowiedzialność bez dyscypliny to pochodnia na suchej trawie.
Zrobiłam pauzę, spoglądając na Emiliana po drugiej stronie stołu. Jego twarz wykrzywiła się, duma i ból walczyły pod powierzchnią. Kontynuowałam. Wybrałem ciebie, Agnieszko, ponieważ nosiłaś trudności z godnością. Wytrzymałaś porzucenie, samotność i rozczarowanie, ale nigdy nie pozwoliłaś, by gorycz cię zdefiniowała. To, co zostawiam, nie jest nagrodą, lecz ciężarem, który wymaga twardości. Jesteś tą, której ufam, że go uniesie. Cisza, która nastąpiła, była gęsta, taka, która nie pozostawia miejsca na argumenty. Szczęka Emiliana zacisnęła się, jego oczy zwęziły, jakby sam papier go zdradził. Więc pomyślał, że nie byłem wystarczająco dobry, wypluł. Jego głos był chrypiący. Ostrożnie złożyłam list, dociskając go dłonią. Pomyślał, że nie byłeś gotowy, by cenić to, co najważniejsze, powiedziałam cicho. Pięści Emiliana zacisnęły się. Jego oddech był urywany, uwięziony między wstydem a wściekłością. I w tym momencie zobaczyłam chłopca, którym kiedyś był, wciąż zagubionego w mężczyźnie, który stał naprzeciwko mnie. Krzesło Emiliana zgrzytnęło głośno o podłogę, gdy wstał. On cię otruł przeciwko mnie, krzyknął, wskazując na list Izydora. Przez trzydzieści lat upewniał się, że będziesz myśleć, że jestem nic nie wart. A ty, ty po prostu na to pozwoliłaś. Jego głos załamał się i przez ulotną chwilę usłyszałam nie gniew, ale desperację. Ale gdy potrząsnęłam głową, jego twarz znów stwardniała. Jesteś moją matką, syknął. Jesteś mi winna więcej niż to. Jeśli nie dasz mi tego, co mi się prawnie należy, wciągnę cię do sądu. Obrzucę nazwisko Izydora błotem. Zrobię z twojego życia piekło, z którego nie uciekniesz. Mecenas Kwiatkowski wstał spokojnie, naciskając dyskretny przycisk w pobliżu drzwi. To nie będzie konieczne, Emilianie. Twój wujek zabezpieczył wszelkie środki, aby zapobiec dokładnie temu. Wściekłość Emiliana rozpłynęła się w urywanym szlochu. Opadł z powrotem na krzesło, chowając twarz w dłoniach, a słowa wychodziły przez zaciśnięte zęby. Przez te wszystkie lata nie miałem nic. Nic. A teraz ty tu siedzisz z tym wszystkim. Wstałam, twarda, choć moje serce drżało. Emilianie, powiedziałam cicho, ty wybrałeś odejście. Izydor nie zmusił cię do porzucenia mnie. I żaden list, żaden spadek, żaden sąd nie może cofnąć decyzji, które podjąłeś. Drzwi się otworzyły. Weszło dwóch ochroniarzy. Emilian spojrzał na mnie wtedy, jego oczy były czerwone, a twarz wykrzywiona zdradą. Pożałujesz, mruknął, pozwalając, by go wyprowadzili. Gdy drzwi się zamknęły, echo jego kroków ucichło w korytarzu. Wypuściłam powietrze, które wstrzymywałam. Mój szept wymknął się w ciszę. Nie dla niego, ale dla samej siebie.
Żegnaj. To nie było pożegnanie z synem, którego straciłam dawno temu. To było pożegnanie z iluzją, że kiedykolwiek naprawdę wróci. W kolejnych tygodniach dworek się zmienił. Chodziłam po jego pokojach i zaczęłam je czynić swoimi, malując ściany, przestawiając meble, wypełniając zakątki zdjęciami i książkami, które opowiadały o tym, kim się stałam. Dom nie czuł się już cieniem Izydora, ale żywą przestrzenią z pamięcią o jego dyscyplinie i mojej cichej sile. Pewnego popołudnia usiadłam z mecenasem Kwiatkowskim w gabinecie, finalizując papiery na fundusz stypendialny imienia Izydora. Dawałby szansę studentom, którzy dorastali tak jak ja kiedyś, bez stabilności, bez pewności co do jutra. Ta myśl dała mi spokój. Majątek Izydora nie będzie zbierał kurzu ani nie wpadnie w niegodne ręce. Będzie żył w życiu, które dotknie. Zrobiłam też własne plany. Mój testament nie będzie pozostawiony przypadkowi ani więzom krwi. To, co mi dano, przejdzie na tych, którzy okazali lojalność i troskę, a nie na tych, którzy pojawili się tylko wtedy, gdy na horyzoncie zabłysły pieniądze. Wybrałam nazwiska ostrożnie. Sąsiadki, które przynosiły zupę, gdy Izydor zachorował. Gospodyni, która wiernie została przez dziesięciolecia. Daleka kuzynka, która pisała listy, nawet gdy nie było nic do zyskania. Wieczorami siadałam przy ogniu z herbatą i pozwalałam, by cisza mnie otulała. Nie nosiłam już tylko żałoby, nosiłam wolność. W noc, w której wymieniłam zamki, zatrzymałam się przy drzwiach, zanim przekręciłam klucz. Dworek za mną czuł się bezpieczny. Nie tylko przed intruzami, ale przed duchami oczekiwań. Krew przyniosła mi ból, ale miłość, ten twardy rodzaj, który pokazał Izydor, dała mi spokój. Wiedziałam, że rodzina nie jest definiowana przez spadek, ale przez obecność. Jeśli chcesz, by ta historia miała dalszy ciąg lub potrzebujesz innej opowieści, daj mi znać. Nie zapomnij również zasubskrybować Dziennik Emocji, aby nie przegapić kolejnych historii.